Cześć kochani, witam was w kolejnym odcinku. Ja nazywam się Piotr Klose z kanału Natchniony Duchem i dzisiaj zapraszam was do filmiku o miłości. Czym jest miłość? Zapraszam do oglądania. To jest chyba jedno z najcięższych pytań. Najcięższych pytań, na które mm, nie ma jakby konkretnej odpowiedzi. Nikt nie zna dokładnej odpowiedzi, czym jest miłość. Niektórzy nawet nie wierzą w ogóle, że istnieje takie coś jak miłość. Według katolików, ogólnie chrześcijan, można prosto powiedzieć, że Bóg jest miłością. Może dlatego nie znamy takiej dokładnej odpowiedzi, bo nie do końca wiemy i znamy Boga. Tylko na tyle, na ile nam się ukazał. Ale wiem, czym na pewno nie jest miłość. I to może niektórych z was zszokuje, ale miłość nie jest uczuciem. No i może niektórzy z was nie wiedzą za bardzo, o czym ja mówię. Przecież czuję miłość, kocham drugiego człowieka. Kocham swoje dziecko, swoich rodziców, swoją żonę, swojego męża, swoich przyjaciół. Ale pozwólcie mi wytłumaczyć. Zakochanie, zauroczenie i wszystkie pochodne to tak, to są uczucia i należą jakby do miłości. Tylko że miłość sama w sobie nie jest uczuciem. No więc jeśli nie jest uczuciem, to czym jest? Mógłbym powiedzieć, że według Pisma Świętego wyborem dokonywanym przez nas każdego dnia. No dobrze, ale dlaczego wyborem? Bo Bóg stwierdził, że On wybierze swoje stworzenie. Że On dokona wyboru, w którym powie tak, kocham cię, pragnę, abyś żył, pragnę, abyś żyła. On podjął jeden wybór, po prostu kochać swoje stworzenie. Bóg dokonał wyboru kochania nas i pokazał nam to w dobitny sposób. Tak jak jest w Piśmie Świętym napisane, że Bóg tak umiłował świat, że Syna swego jednorodzonego dał, aby każdy, kto w Niego wierzy, nie zginął, ale miał życie wieczne. Bóg nas tak ukochał, że stwierdził, że po prostu da nam swojego jednorodzonego Syna po to, żeby za nas umrzeć, żeby nas wybawić od grzechu, od śmierci. Ale dlaczego Jezus musiał umrzeć na krzyżu? Dlaczego musiał tak niewyobrażalnie cierpieć? Dlaczego Bóg po prostu nie stwierdził, że pstryknie palcami i powie wybawiam was i powie kocham was? Mógł tak zrobić, bo przecież jest Bogiem. Ale Jezus powiedział, że nikt nie ma większej miłości od tej, gdy ktoś życie swoje oddaje za przyjaciół swoich. Bóg stwierdził, że jedynym dobrym pomysłem i jedynym dobitnym pomysłem będzie to, żeby On sam w postaci Jezusa umarł za nas, cierpiąc niewyobrażalne męki, po to, żeby nas wybawić od grzechu, żeby zapłacić za karę, którą powoduje grzech, czyli śmierć. I po to, żeby nam pokazać, jak bardzo nas kocha. I co więcej, On był świadomy tego, że większość ludzi go nie wybierze. Rozumiecie? Umrzeć za kogoś, za kogo nie macie pewności, że w ogóle będzie was kochał z powrotem. Bóg wiedział, że będą takie osoby, które nie będą go kochać. Ale mimo to stwierdził, i tak cię kocham, i tak chcę za ciebie umrzeć, i tak Pragnę cię wybawić od tej śmierci. Mimo że wiem, że niektórzy z was mnie nie wybiorą, ale i tak to zrobił. Nawet dla tej osoby, która w Niego po prostu nie wierzy i nie wierzy w Jego miłość. Bo Jezus pragnie żyć razem z nami. Bóg pragnie żyć w harmonii ze swoim stworzeniem, które tak bardzo ukochał i które tak, któremu tak bardzo pokazał, że je kocha. Ale w tym wszystkim dał nam wolny wybór i stwierdził, to nie jest miłość, dopóki ty mnie nie wybierzesz. Ja już dokonałem tego wyboru i daję tobie wolną rękę. I pragnę, żebyś mnie wybrał, ale nie zmuszam cię do tego. Pragnę żyć razem z tobą w harmonii. Pragnę razem z tobą żyć w niebie. Pragnę, żebyś był święty moją świętością. Ale nie będę cię do tego przymuszał, bo każdy z nas jest grzeszny. Każdy z nas bez wyjątku. I tak jak już przewija się to w moich filmikach, Bóg nas obdarza miłosierdziem i On nas nie zsyła do piekła. On nas po prostu nie może wpuścić do nieba, jeśli my świadomie się Go wyrzekamy. Jeśli my świadomie odrzucamy Jego miłość. Jeśli my świadomie mówimy, nie chcę Cię znać, bo każdy z nas jest grzeszny i każdy z nas będzie grzeszył. Chodzi o wybranie Jego miłości, która nas w końcu uwolni od tego grzechu, która nas wyzwoli. Ale Bóg powiedział, masz wolny wybór, masz wolną wolę. Kochanie polega na wyborze. Bóg, będąc istotą doskonałą, podjął tylko jeden wybór. Więcej razy nie musi. My, będąc skażeni grzechem, musimy dokonywać tego wyboru codziennie. I to nie chodzi tylko o Boga, tylko o drugiego człowieka. Mąż powinien codziennie dokonywać wyboru, że kocha swoją żonę. Żona powinna codziennie dokonywać wyboru, że kocha swojego męża, że akceptuje go ze wszystkimi jego słabościami i vice versa. Że mąż jest świadom o wadach swojej żony i mimo to ją kocha i mimo to ją wybiera. To zależy od nas, czy my dokonamy tego wyboru wobec Boga, wobec bliźniego, czy my pójdziemy do spowiedzi, czy my będziemy żałować swoje grzechy, czy my będziemy pragnąć miłosierdzia Bożego. To jest nasz wybór. I to jest piękne, że to jest nasz wybór, bo Bóg właśnie tak bardzo nas ukochał, że pokazał nam siebie, dał nam siebie, umarł za nas i jeszcze powiedział, masz wolny wybór, wybierz.